26 stycznia 2016 roku. Kolejna wypowiedź Adama Czeczetkowicza dla Telewizji Narodowej. Panie Adamie, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Państwu. Przez Polskę przerzuca się, przewala, przechodzi fala tak zwanych demonstracji Komitetu Obrony Demokracji, tak zwany KOD. Jest to bardzo taka dziwna, dziwna opozycja, która domaga się w Polsce demokracji, wolności słowa. Oczywiście domaga się starego, starego reżimu, który już przeminął na szczęście przez wybory, w których to Platforma Obywatelska poniosła sromotną klęskę i po 8 latach, prawda, sytych 8 latach rządów w Polsce, gdzie ci ludzie powiązani interesami, wyłącznie interesami, ich ideologii, pieniądz, złodziejstwo, okradanie jednego przez drugiego, interesami oszustw na narodzie polskim. Oni teraz się nie mogą pogodzić, że nagle są. Nagle już oni nie rządzą. A powiem więcej, być może w wyniku wyborów samorządowych, które już się zbliżają, być może naród polski pogoni ich z tak zwanych stołków, gdzie przecież w całej Polsce mamy prezydentów. Prezydent zatrudnia co najmniej 400 osób dodatkowych, są znajomi, to są wszyscy z Platformy, jakieś układy, układziki i to może się skończyć. Sejmik, radni, wszystko te decyzje, już nie będzie można robić ustawionych przetargów dla zaprzyjaźnionych tak zwanych firm, które będą wygrywały. Po prostu
Adamie, czy rozumiem, że masz wielkie nadzieje, że teraz PiS wygra wybory samorządowe i tobie się wydaje, że wtedy te doły chrześcijańskie PiSu dojdą do władzy i będziemy mieli zrechrystianizowaną, skatolicyzowaną Polskę obsadzoną przez porządnych ludzi na szczeblu podstawowym i średnim?
rytmie.
Tak bardzo ufasz PiSowi?
Nie. Ja tego nie powiedziałem. Ja tylko mówię o klęsce Platformy Obywatelskiej i tych znajomych, znajomków, którzy po prostu potracą pracę, potracą kredyty, Nagle zastanowią się, że nie mają szans w kraju. W tym kraju, w Polsce, można mieć szansę wyłącznie, jeżeli ma się po prostu układy polityczne, finansowo-polityczne i staną się zwykłymi obywatelami, tak jak my, bez środków do życia. No, ja chciałbym, żeby ci po prostu zdrajcy poczuli, jak to być zwykłym Polakiem, który nie ma szans. Mam nadzieję, że Prawo i Sprawiedliwość nie będzie forowała nadal tych samych ludzi Platformy Obywatelskiej, tylko wrzuci swoich. I takie odświeżenie dla naszego kraju jest czymś pozytywnym, ponieważ urosła nam taka klasa panująca, która śmieje się nam w twarz, nic nie bierze do siebie. My musimy na tych dołach jakoś tam przetrwać, a oni jeżdżą Lexusami, tak? No niestety trzeba będzie za te Lexusy zapłacić. Kredyty.
No tak, tylko że to my płaciliśmy za te Lexusy i zobacz, chcę ci zadać takie pytanie, czy, no tak, ale czy przez rządy, no ale czy my będziemy mieli te Lexusy przez rządy PiSu?
Tak, ale no my już nie będziemy płacić za ich Lexusy. Nie będziemy za ich Lexusy i im te Lexusy zabiorą. Zabiorą im te Lexusy i jest to satysfakcja moim zdaniem wielka, gdy, jak to się mówi, Platforma Obywatelska dostanie łupnia finansowego, bo to jest
No właśnie, ale tu widzimy, że powstała nowa Platforma Obywatelska, czyli partia nowoczesna.pl pana Petru.
finansowe.
I nagle się okazuje, że
To jest wcielenie, nowa szalupa tonącego,
no ale oni nie sprawiają wrażenia ludzi biednych. Zobacz, oni nie sprawiają wrażenia...
bo to nie są ludzie biedni, proszę Państwa, Nowoczesna to jest klika bogatych, oszustów, bo w Polsce nie można być bogatym, nie oszukując. Musimy sobie zdać sprawę, kto w Polsce może być bogaty. W Polsce mogą być bogaci ludzie, którzy mają układ z władzą, gdzie władza gwarantuje jakiś monopol, jakieś przetargi, które są niedostępne dla innych, ale na przykład dla nas tak, jeżeli jesteśmy z tą władzą w jakimś układzie, Jeżeli nawet człowiek uczciwy chce przetrwać na rynku, no musi, jest zmuszony do tej korupcji przetrwać. Wszyscy są umorusani łamaniu prawa, które jest tak skonstruowane, by je łamać, by zawsze było, każdy, kto odnosi sukces, musi mieć coś na sumieniu, że słowo, ktoś tam powiedział, że o, jak ktoś jest bogaty, to znaczy, że złodziej. Ja uważam, że tak. No, jeżeli ktoś jest bogaty, to znaczy, że coś kręci. To się w Polsce pracy własnych rąk dobrze funkcjonować. No chyba, że robi się na ileś etatów i szybko destrukcja człowieka łapie. Ale tak, tacy normalni ci biznesmeni, no to oni są ten przestępczy świat bardzo blisko. Zresztą władza jest przestępcza od 89 roku i od 39 roku. Zawsze, zawsze to świat przestępczy.
Nie, przepraszam bardzo. Adamie, myślę, że popełniasz bardzo poważny błąd. Ja zawsze tępię za to taki błąd. Przepraszam, ci to powiem, może możemy się pokłócić. Twierdzę, że władza w Polsce jest patologiczna od 1926 roku. Tak, no niestety.
26, no dobrze, 26, znaczy nie będę mówił, rozgrzeszał całego tysiąclecia lub ileś tam dekad, prawda, wcześniej, bo na pewno przekręty były, są i będą, tak?
No ale jeżeli chodzi o władzę niepolską, to my tą władzę niepolską, masońską mamy od 1926 roku.
Lecz masońską, tak.
Mało o tym się mówi.
Obca.
<clears throat> Ludzie pamiętają, że była okupacja w 1939 roku, natomiast niestety wiele osób nad tym pracuje, żeby... Ludzie pamiętają, że była okupacja hitlerowska i stalinowska od 1939 roku, natomiast mało kto o tym już dzisiaj mówi, tylko właściwie środowisko Telewizji Narodowej, że już w 1926 roku Polska straciła suwerenność i niepodległość, zaczęła rządzić nami klika masonów, która doprowadziła nasz naród do ludobójstwa i tak naprawdę w 1939 roku oni się spodziewali, że wszyscy Polacy będą wymordowani, że nie będzie Polski. A jednak Hitler utworzył taką enklawę dla Polaków, która się nazywała Generalne Gubernatorstwo. Po 5 latach ta enklawa została poszerzona przez Józefa Stalina o ziemię północne i zachodnie i tak powstała Polska Ludowa. Wbrew marzeniom masonerii, którzy chcieli, żeby Polski nie było żadnej, żeby Polska nie była żadna, żeby Polacy wyginęli na Syberii, w krematoriach, żeby zostali wymordowani już w 1940 roku. Taki był plan i rządzili nami ludzie, którzy ten plan mieli. Od 1926 roku ci ludzie nazwali się sanacją, ukrywają się do tej pory za plecami marszałka, mówią, że są Piłsudczykami. Nie są to żadni Piłsudczycy, to jest masoneria, to są ludobójcy, którzy chcieli nasz naród wymordować całkowicie. Powstanie Generalnego Gubernatorstwa i potem Polski Ludowej to jest pokrzyżowanie ich planów. To jest paradoks, że większą łaskę okazał nam Hitler i Stalin niż ludzie, którzy mieli pełne gęby frazesów polskich, którzy do tej pory mówią o sobie, że są Piłsudczykami, sanacją, patriotami, prawicą i tak dalej. I niestety bodajże tylko Telewizja Narodowa i Środowisko Narodowej Wolnej Polski przychodzi na grupę Eligiusza Niewiadomskiego, który nas właśnie przed takim ludobójcą uratował w 22 roku, bo rzeź Polaków planowana była przez masonerię początkowo na rok 23, tak jak w Meksyku i we Włoszech. Potem ona została przełożona w czasie i masoni zgrzytają do tej pory zębami na Hitlera i Stalina, że nie wymordowali wszystkich Polaków. Ja przepraszam za tą dłuższą dygresję, Adamie, ale jak usłyszałem z twoich ust, żeśmy utracili niepodległość w 1939 roku, to nie mogę na to nie zareagować.
No ja nie o tym mówiłem, ale dobrze, że przypomniałeś mały rys historyczny na temat masonerii w Polsce. Lecz no, złodziejstwo zawsze było, czy to masoneria, czy nie masoneria. Tyle, że teraz jest to systematyczne złodziejstwo, które przyświeca nam od samej góry, czyli od rządów, które powinny zwalczać tą, jak to się mówi, nieuczciwość i budować Polskę, a nie odwrotnie. No i te środowiska właśnie masońskie
Na razie, w każdym razie jest 26 stycznia 2016 roku. Adam Czeczetkowicz wyraża satysfakcję, że rządy PiSu jadą po platformersach, po nowocześniakach i zwalniają ich z pracy. Masz wielką nadzieję, że doprowadzi to platformersów i nowocześniaków do biedy, do tego, że zakosztują.
do bankructwa.
I na tym na razie kończmy. Cieszy mnie ta twoja nadzieja. Zobaczymy, co na to internauci, którzy będą oglądali nasz film. Serdecznie pozdrawiam. Adam Czeczetkowicz z Białegostoku, a ze studia Telewizji Narodowej program realizował Eugeniusz Sendecki.